Zaczynamy Audika. Zaczniemy od odbudowy tego rantu. Oklejamy go taśmą, żeby był profil. Najpierw nakładamy szpachel tu, przeschnie, zdejmujemy, jedziemy z góry. Zaczniemy szpachlem antykorozyjnym. On ma w swojej specyfikacji taką ciekawostkę, że nakładamy go na gołą blachę. Sumienie by mi tego nie pozwoliło zrobić. Tym bardziej na jakichś nadkolach, drzwiach, rantach i tak dalej. Mimo że jest do tego przeznaczony. W każdym razie no, podkład, podstawa. Zaczynamy no. To wszystko. Na koniec będzie szpachlóweczka uniwersalna i wykańczająca. Dzisiaj nakładamy tylko pierwszą warstwę, bo nie będzie czasu. Niech sobie dobrze przeschnie i potem dokończymy. No i najważniejsze, przyszła mała Lucy. Czekamy jeszcze na rury do wyciągów. Nareszcie będzie dobry wyciąg. 20 tysięcy metrów sześciennych na godzinę. Będzie co ciągnąć. Jest taka temperatura, że szpachel bardzo szybko schnie.
Za chwilę oklejamy dół tego rantu i robimy górę. Czekam, aż wyschnie, przeszlifujemy i jeszcze raz tą samą czynność. Trochę kiepsko, bo słońce tu pada. Ja widzę dobrze, ale w kamerze nie za bardzo. Pierwszy ogień, papier 120.
No i bawimy się tak, aż wyrobimy. Potem drugi raz nakładamy. Powtarzamy sytuację. Tak, panie kierowniku.
I patrzę, że mam cicho, to siedzę cicho.
W telewizji włączyć.
W telewizji coś gadają?
Tak, zasłaniać. Cuda na kiju. W międzyczasie poszpachlujemy drzwi.
No dobra. Zaraz obrobimy to drugi raz. Też 120. Potem na innym szpachlu będzie 150 i tak dalej. Tak to wygląda po szlifowaniu tą szpachlówką antykorozyjną, no to pójdzie jeszcze uniwersalna i tak dalej. A propos tych podkładów o zalewaniu pytałeś. Są takie dołki. Ja już mówię o podkładzie wykańczającym, o szpachlu wykańczającym czy uniwersalnym. Zalejesz to podkładem, ale to potem wyjdzie. To wszystko trzeba uzupełnić albo pokryć szpachlówką natryskową. Dobra, nakładamy następną. Tam już będziemy mniejszą gradację, będzie pudrowanie i tak dalej. Nie wiem, czy dzisiaj wyrobię. Pewnie nie, bo zaraz będzie piąta. To wtedy ewentualnie w poniedziałek. No na tym zakończymy i czas do domu. W poniedziałek będziemy się bawić dalej. To do miłego.